Cześć, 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 cześć! Jestem Julia. Po dłuższej przerwie wracam na YouTube. Chciałabym Cię nauczyć takiej śnieżynki, gwiazdeczki do zawieszenia na choinkę jako ozdobę, więc w grudniu spotkamy się kilka razy. Tymczasem zapraszam na pierwszy film. Do dziergania potrzebna nam będzie cienka niteczka. To jest taki kordonek z metalową nicią akurat, taki, który ja mam, ale można też użyć zwykłego białego albo do zwykłego dodać jakąś kolorową nitkę metaliczną albo złotą, srebrną, cokolwiek. Potrzebna będzie też igła, będą potrzebne nożyczki i potrzebne będzie też szydełko. Moje ma nieco ponad dwa milimetry. Zaczynamy od zrobienia pętelki początkowej. Przekładamy nitkę w ten sposób. Krótki ogonek jest na górze. Tak. W ten sposób. Wkładam szydełko od dołu, chwytam nitkę i przeciągam. Już mam mojego Magic Loopa. To jest ta duża dziura, w której będę teraz pracować. I zaczynam od trzech oczek łańcuszka, które udają mój pierwszy słupek, a słupków w tym kółeczku muszę mieć dwadzieścia, więc jeszcze dziewiętnaście słupków muszę zrobić. I tak robię, aż będę miała łącznie dwadzieścia razem z tymi trzema y, oczkami udającymi słupek. Mam już dwadzieścia słupków zrobionych tutaj w moim kółeczku, więc tę luźną, krótką nitkę po prostu zaciągam. O, i pięknie mi się kółeczko zamyka. I teraz tutaj trzeba się doszukać miejsca, w które mogę się wbić, żeby zamknąć okrążenie oczkiem ścisłym. Wbijam się, przeciągam nitkę i przeciągam jeszcze raz tę samą nitkę przez drugie oczko i zamknęłam okrążenie. Drugi rząd zaczynamy od czterech oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery. Teraz będziemy robić słupki, ale takie trochę wyższe. Czyli nie nawinie, nawijamy nitkę normalnie raz, a teraz nawiniemy ją dwa razy. Wbijam się w pierwsze oczko tutaj zaraz. Przeciągam nitkę. Przeciągam przez dwie pętelki. Przeciągam przez dwie pętelki i przeciągam przez dwie pętelki. Takie coś będziemy robić. Teraz robimy pięć oczek łańcuszka i znowu raz i dwa. I wbijam się w kolejne wolne oczko.
Przeciągam przez dwie, przeciągam przez dwie i dwie sobie zostawiam. I robię raz i dwa. Wbijam się w pierwsze wolne oczko, przeciągam przez dwie, przeciągam przez dwie i kiedy mam trzy pętelki na końcu, przeciągam przez wszystkie. W ten sposób te dwa jakby wysokie słupki łączę sobie w jeden. Robi mi się z tego jedno oczko, a nie dwa. Robię, jeszcze raz pokażę, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka i wysokie słupki. Nawijam raz i dwa, tylko nie robię go do samego końca. Wbijam się w kolejne wolne, wolne oczko, przeciągam raz, przeciągam dwa, zostawiam dwie pętelki, raz i dwa, wbijam się w kolejne oczko, przeciągam, przeciągam przez dwie, przeciągam przez dwie i nitka mi się splątała, przeciągam przez trzy. Tak? I tak robimy całe okrążenie dookoła. Dwa wysokie słupki połączone tutaj do góry i pięć oczek łańcuszka między nimi. Wbijamy się w każde oczko z poprzedniego rzędu. Jesteśmy na końcówce tego rzędu i teraz będę robiła jeszcze pięć oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz chcę się połączyć tutaj, żeby zamknąć to okrążenie. Szukam sobie takich dwóch nitek, pod które fajnie byłoby się wbić. Widzicie je? Tutaj widzę takie miejsce, które mi się podoba. I przeciągam, robiąc oczko ścisłe. Czyli i jeszcze raz, w ten sposób. Teraz będę chciała robić coś w tej dużej dziurce, więc muszę sobie nitką wyjść z tej dziurki, przechodząc do niej oczkiem ścisłym. I zaczynam kolejny rząd od trzech oczek łańcuszka, cztery słupki, czyli tak jakbym miała pięć słupków, pięć oczek łańcuszka robię i robię znowu pięć słupków. I takie coś będziemy powtarzać w każdym tym dużym otworze. Czyli zrobimy pięć słupków, pięć oczek łańcuszka i pięć słupków. Od razu, bez żadnego przerywania, tylko po prostu przechodzimy do sąsiedniej dziurki. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć oczek łańcuszka.
I znowu pięć słupków. I pięć. I takie coś powtarzamy w każdej z tych dziur. O, ta robótka zacznie się falować i troszkę będzie się wydawała niefajna, to się wszystko wyprostuje przy blokowaniu, więc niczym się nie przejmujcie i spotykamy się na końcu tego rzędu. Jestem już na końcu tego rzędu. Wykonałam tutaj ostatnią tą sekwencję pięć, pięć, pięć i teraz tutaj się połączę, żeby zakończyć ten rząd. Czyli wbijam się i robię oczko ścisłe. I teraz tak, albo możecie tutaj od razu odciąć nitkę, albo zrobić sobie jeszcze z łańcuszka ogonek do zawieszenia na choinkę, tak? Ja zazwyczaj robię go długiego na piętnaście albo dwadzieścia oczek, żeby później go zamknąć w pętelkę i byłoby od razu do powieszenia. Chyba że macie gotowe swoje haczyki, albo chcecie jako taką ozdobę do stroika, cokolwiek, no to wtedy zakończacie już teraz. Przewlekając, odcinamy nitkę, pociągam, robi się supełek sam. I teraz chowamy nitki, a później przechodzimy do blokowania. I to by było na tyle. Gotowa, zablokowana śnieżynka wygląda w ten sposób. Możesz ją zawiesić na choinkę albo wykorzystać jako ozdobę w stroiku, co tylko zechcesz. Miłego, pa pa!